Witam Was w kolejnym odcinku jazdy próbnej. Z tej racji, że mamy zimę, próbujemy uwrażliwić kierowców jeżdżących po Polsce na niebezpieczne sytuacje. Moim dzisiejszym gościem będzie Adam Knietowski z Toruńskiej Akademii Jazdy, ale zanim do niego przejdziemy, najpierw pierwsza jednostka w Toruniu Straży Pożarnej. Jest ze mną pan Waldemar. Witam, panie Waldemarze.
Witam.
I pan Marcin.
Witam, dzień dobry.
<laughs> No właśnie, panie Waldemarze, jak wygląda zima w porównaniu do innych pór roku, jeżeli chodzi o waszą pracę?
Nasza praca wiele nie odbiega. Wiadomo, zmieniają się zagrożenia związane z wyjazdami straży pożarnej. Latem są więcej, pali się w lesie, trawy, takie zagrożenia. Zimą jest dogrzewanie budynków, nieszczelne wentylacje, zatrucia tlenkiem węgla, do których musimy jeździć również na akwenach wodnych, ale jest dużo wyjazdów do zdarzeń drogowych, co jest związane z porą roku, gdzie jest śli-, ślisko, nie zawsze zdąży, zdążą drogowcy posypać wszędzie i wtedy się dzieją różnego rodzaju cuda, <laughs> że ludzie wpadają, nie są powymieniane opony na zimowe i z tego biorą się zdarzenia, w których uczestniczymy. Ciężkie cysterny, czy się przewracają w rowach, leżą, nie mogą podjechać pod górkę, no trzeba, czy wpadają do rowu, wszędzie tam musimy uczestniczyć, powyciągać ich, usprawnić, czy wydobyć ofiary z, z wraków samochodów.
No właśnie, jak widzicie, straż ma konkretny sprzęt. Nawet dzisiaj tym wysięgnikiem uderzyliśmy w stronę nieba na wysokość prawie czterdziestu metrów, specjalnie dla was, ale właśnie porównując jeszcze raz pory roku, czyli teraz mamy więcej stłuczek, mniej wypadków śmiertelnych, tak?
Tak by to wychodziło, ludzie jeżdżą ostrożniej, jak widzą zagrożenie. Najgorsze jest te przejście z okresu tego jesiennego na zimowy, kiedy to następuje, wtedy jest na-, najwięcej, a jak już jest sama zima, ludzie dostosowują jednak się do aury zimowej i każdy tą nogę z gazu zdejmuje i wtedy jest więcej stłuczek, czy właśnie takich utknięć w rowach, czy takich, ale mniej śmiertelnych w tym, w tym wypadku wychodzi. A latem ludzie sobie pozwalają na szybszą jazdę i z tego chyba to wynika, że Są tragiczniejsze w skutkach te wypadki.
Według mnie zawód strażaka jest najbardziej takim niebezpiecznym i odważnym zawodem. Dzięki tym ludziom ratujemy swoje życie, to oni wycinają nas z samochodów, oni wyciągają nas właśnie z tych rowów, dzięki czemu następnie ambulans może po nas przyjechać, może uratować nam życie, a policja stwierdzić, co było spowodowane, że ulegliśmy wypadkowi. No właśnie. Może parę słów od pana, tak z głębi serca. Na co powinni uważać kierowcy zimą, jak i latem?
No przede wszystkim no, no, uważać, zachowywać ostrożność, dostosować prędkość jazdy do panujących warunków. Nie można, że tak powiem, kozakować. Wiadomo, to są różne zdarzenia na, na drodze, my czujemy się pewniej, ale ktoś drugi jest mniej sprawnym kierowcą. Nie trzeba od razu na, naciskać na niego, jedź szybciej, czy zwolnić, dostosować, zachowywać się w miarę z rozsądkiem na, na tej drodze, szanować jeden drugiego. Wtedy będzie nam wszystkim się chyba lepiej jeździło.
Czy pan jako osoba prywatna jeżdżąca samochodem jest pouczona do tego, co pan widział i rzeczywiście ściąga pan tą nogę z gazu?
Tak, w każdych takich warunkach staram się jeździć w miarę be- bezpiecznie, nie, żeby nie powodować kolizyjnych sytuacji. Jeśli trzeba, to kogoś wpuścić, zahamować, wpuścić, żeby się włączył do, do ruchu. I to jest podstawa, żebyśmy się wzajemnie szanowali na tej drodze.
No właśnie, jeżeli chodzi o drogę, straż wyjeżdża do wypadku, do y, bardzo niebezpiecznego zdarzenia. Y, jak to wygląda z waszej strony? Przecież macie utrudnienia na ruchu, ludzie wam nie zjeżdżają.
To znaczy nie zawsze ludzie wiedzą, jak się zachować, trochę panikują. No dobrze by było, żeby zjeżdżali, robili, spojrzeć w to lusterko, gdzie zjechać, gdzie, gdzie my pokazujemy kierunek, w którą stronę chce, chcemy jechać. Najlepiej zjechać na, na pobocze, zrobić ten środkowy pas wolny do, do jazdy, zjeżdżać na bok, się zatrzymać, zaczekać, aż my przejedziemy, a nie jechać w tym samym kierunku i stwarzać dodatkowe zagrożenie. No zimą jest jeszcze dodatkowo to, że są czasami na ulice, ulice pozastawiane samochodami, gdzie jest ciężko do, dojechać. Wiadomo, są zaspy, różne podsypywane te śnieg z samochodów, czy na, na parkingach ludzie nie mają gdzie stawiać, zastawiają nam drogi dojazdowe do pożaru, a to stwarza dodatkowe zagrożenia i czas, wydłuża czas prowadzenia akcji.
E, tak więc specjalnie dla Was w programie Jazdy Próbnej e, wystąpili strażacy, którzy również apelują o to, abyśmy zachowali ostrożność na drogach. No i życzę e, panu, panie Waldemarze, jak najmniej pracy i jak najmniej e, niebezpiecznych właśnie wypadków, do których możecie jeździć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, panie Marcinie. A my teraz przenosimy się do Adama Knietowskiego, który pokaże nam, jak nie doprowadzać do takich sytuacji, żeby załóżmy pan Waldemar i pan Marcin nie musieli do nas przyjeżdżać. Tak jak wspomniałem przed przerwą, jest ze mną Adam Knietowski. Po lewej i po prawej stronie opony zimowe, nowe opony zimowe z bieżnikami i do tego nawołujemy. Przyszła zima, musimy dbać o nasze auta.
Takich dni w roku, w których występuje kopny śnieg, może nie ma zbyt wiele, ale za to mnóstwo dni może nas zaskoczyć zmiennymi warunkami pogodowymi. Jak to się śmiesznie zawsze określa, drogowcy, nie, nie, jakby drogowców zaskoczyła, nie zdążyli, tak jest, ale to nie do końca oczywiście prawda.
Nie zdążają.
No, nie da się nadążyć z tym, co, co, co nam <laughs> gwarantuje pogoda. I też zapomnieliśmy o tym, że, że ruch w tej chwili drogowy jest bardzo wymagający. Mnóstwo ludzi chce jeździć samochodami, jest potężne natężenie ruchu i każdy życzyłby sobie odśnieżonej drogi w dobrych warunków pogodowych. Należy przede wszystkim zacząć od siebie, czyli od własnego przygotowania, własnego sprzętu samochodu do zimy. Jednym z najbardziej podstawowych elementów jest właśnie opona. I tutaj wszystkie testy pokazują, testy i takie gdzieś tam europejskie we specjalizowanych ośrodkach, ale także nasze, na naszym obiekcie prowadzone e, bardzo proste teściki, które pokazują jakieś takie życiowe porównania. Nie chodzi o identycznie ten sam samochód, czy nie chodzi o jakąś tam identyczną markę opon. Chodzi o to, że jeden stawiamy samochód z oponami letnimi, z, w zasadzie nowymi, dobrym bieżnikiem, a drugi samochód też przeciętnej klasy, normalne opony, takie jak się kupuje zimowe, ale nowe. I co się okazuje? Okazuje się, że czy to będzie bardziej kopny śnieg, czy przede wszystkim chodzi o temperaturę i, i samo przyklejanie się do nawierzchni. No tutaj opona letnia nie ma najmniejszych szans, ani przy przyspieszaniu.
Nawet nowa.
Absolutnie, nawet nowa, bardzo dobrej jakości. Po prostu mieszanka jest tak skonstruowana, żeby w, upała, w upałach się nie topić w, przy, przy oponie letniej, E, natomiast zimą bardzo szybko twardnieje i nie ma jak się przykleić do podłoża, nie ma jak odbierać wilgoci, wypompowywać pod siebie wody czy błota pośniegowego.
Wejdę, wejdę ci, Adamie, w słowo, to może tak praktycznie. Dotknijmy, tak? Zimówka jest miękka. Jesteśmy w stanie wgnieść tą oponę. Potem możecie poznać, nie patrząc na bok i nie czytając właściwości, tak?
Jak widać, mamy mnóstwo nacięć, tak, które tutaj akurat są bardzo głębokie, bieżnik jest wysoki i pod naporem samochodu, tam na dole, to wszystko się rozszerza, tak? Ten, ten, ten ym, bieżnik, on się przykleja, wżera w nawierzchnię, odprowadza wodę, wilgoć, a głównie, przecież to tutaj o to chodzi, bo zimą nawet jeśli jest śnieg, on gdzieś tam topnieje, czy sól go roz, rozprowadza, rozkłada. Wówczas no, największy problem mamy z nawierzchniami o zmiennej nawierzchni i z wilgotnymi nawierzchniami. W związku z tym ta opona w tych temperaturach pracuje fantastycznie, do tego została stworzona, ta opona zimowa, a letnia jest twarda i w żaden sposób nie gwarantuje nam odpowiedniego odkształcania się od nawierzchni.
Ale znowu możemy się przejechać przy kupnie na takiej oponie, ponieważ, drodzy widzowie, jeżeli będzie to stara opona zimowa, ma właściwości jak letnia, jest twarda.
Bardzo dobrze to ująłeś, ponieważ to też nie sam bieżnik świadczy o, o, o możliwości użyteczności opony, a też jej rok produkcji, w jaki sposób została przechowywana, czy w jaki sposób użytkowo, została użytkowana.
Czyli, czyli jak będzie to e, opona z bardzo dużym bieżnikiem, ale jeżeli zobaczymy taki w kółku na oponie numerek i będzie to opona iluletnia? Załóżmy około...
Sześcio-siedmioletnia opona, która gdzieś przeleżała w magazynie, e, absolutnie, absolutnie guma parcieje, guma się starzeje.
To już nie jest to.
E, to ja kiedyś, dawno temu myślałem, że to, co mówili fachowcy gdzieś tam w mediach, co mówili, e, testując te wszystkie rzeczy, ci fachowcy e, mówili, że, że właśnie jakby wiek tej gumy ma ogromne znaczenie. Ja nie chciało mi się w to wierzyć. Tak mówię, no przecież no jak to? To nie może mieć aż takiego znaczenia, skoro, skoro opona wygląda jak nowa, ma fantastyczny bieżnik. Jednak to, co się później widzi przy testach, przy jeździe, przy jeździe, no nie da się tego oszukać. Nie? W przypadku opon, które mają e, powiedzmy pięć milimetrów bieżnika, gdzie nasi sąsiedzi zagraniczni się takich opon pozbywają, bo kupili nowe osiem milimetrów wysokość bieżnika, zużywają gdzieś tam do pięciu, czterech i traktują tą oponę jak, jako już niezdatną do bezpiecznego użytkowania. Nasi kierowcy kupują te opony jako używane, jako fantastyczne, bo jeszcze mają bardzo, bardzo ładny bieżnik, nie zdając sobie z tego sprawy, że, że taka opona nie jest w stanie w żaden sposób konkurować z osiągami nowej i nawet nam wydłuży drogę hamowania o pięćdziesiąt procent.
Ale mogę ci, Adamie, Powiedzieć, ponieważ mam dużo znajomych, którzy mieszkają za granicą i wiemy, że za granicą jest dużo bitych aut, które przyjeżdżają do nas do Polski i bardzo często zdarza się to zimą, ponieważ taki przysłowiowy obcokrajowiec może go stać i kupi sobie tą nową oponę do swojego nowego auta, ale znowu myśli, że może tym autem zimą po śniegu działać cuda, a tak nie jest.
Mhm. Oczywiście naturalnie są pewne granice możliwości opony, możliwości samochodu i my powinniśmy robić wszystko, żeby te opony mieć w jak najlepszym stanie, najlepiej nowe, najlepiej równomiernie je użytkować i zużywać, przekładać co osiem do dziesięciu tysięcy kilometrów przebiegu przednie koła z tylnymi, tak żeby bieżnik się równomiernie zużywał. Wtedy mamy gwarancję, że te, że te opony będą w jakiś tam spo-, sposób służyły prawidłowo. I oczywiście cudów nie zdziałamy. Możemy jedynie liczyć, że w sytuacjach ekstremalnych no, gdzieś zrobiliśmy wszystko, żeby mieć tą odpowiednią jakość hamowania czy, czy, czy trzymania się drogi samochodu. No niemniej jednak mm, nie możemy tak skakać od razu ze skrajności w skrajność, że jak sobie założymy nowe, tak jak powiedziałeś, to od razu samochód będzie się trzymał jak przyklejony. Po prostu delikatnie przesuniemy granice możliwości tego samochodu i wykorzystamy te właściwości tam, w tej sytuacji ekstremalnej, gdzie to będzie nagle nam potrzebne.
Albo jeżeli chcemy szybciej ruszyć, rzeczywiście ten samochód bardziej się zbierze, tak.
O, zdecydowanie.
W cudzysłowie.
<laughs> Zdecydowanie, zdecydowanie auto, które ma e, w miarę świeże, nowe opony zimowe, no nie powinno mieć problemu, czy to będzie przednio, czy tylno napędowe, cztery na cztery, nie powinno mieć problemu z, z przejeżdżaniem nawet przez grząski śnieg, z wykopywaniem się czy ruszaniem na skrzyżowaniu. Zawsze te manewry będą trwały dużo dłużej niż latem, trzeba to inaczej sobie zupełnie zaplanować, obliczyć, ale no, widać różnicę gołym okiem, jak, jak samochód jest jakiś tam zaniedbany, widać też po jakości opon, że są jakieś tam założone zimówki, żeby były i się okazuje, że to auto później ten na, no, właściciel narzeka na samochód, że to auto źle jeździ, a nie ma y, właściwego stanu technicznego zawieszenia czy, czy opon, no i tutaj tkwi przyczyna. I też chciałem tu powiedzieć, że y, tak jak wspomniałeś wcześniej, naszego przykładowego zachodniego sąsiada stać na kupno nowych opon. Z tym to jest kwestia świadomości, myślę, że społecznej, bo jeśli kupuje się samochód jakikolwiek, używany mniej, bardziej, droższy, tańszy, to powinno się brać pod uwagę wszystkie aspekty jego użytkowania. Czyli kupujemy większy samochód, bardziej wymagający, który będzie generował większe koszty. Liczymy się też z większymi oponami, droższymi. Powinniśmy jakby to sobie wkalkulować, czy stać nas na to, czy nie. Poza tym e, kolejna sprawa. Myślę, że kupując raz opony zimowe, takie opony przy przeciętnym przebiegu przeciętnego polskiego kierowcy wytrzymają co najmniej trzy, nawet cztery sezony. I tak zresztą jest to zalecane, żeby po pięciu latach no jakby te, tych opon już nie używać, no, o, ze względów, o których wcześniej mówiliśmy.
Natomiast no, przez te trzy cztery lata będą świetnie służyły, bo, bo są nowe i zużywają się równowiernie i mamy też pewność, że nie mają ukrytych jakichś uszkodzeń, które gdzieś tam używane oponki, no nigdy nie wiadomo, co, co się z nimi działo, jakieś tam wewnętrzne uszkodzenia, poszycia opony, gdzie e, ktoś wpadł w dziurę, czy oparł się o krawężnik z dużą prędkością i w każdej chwili ta opona może stworzyć niebezpieczeństwo już na naszym samochodzie. Także tutaj to jest takie troszeczkę zasłanianie się, że, że, że my nie mamy pieniędzy na te opony. Jakbyśmy przeliczyli to na kilometr przejechanej drogi, to ta nowa opona, dobrze kupiona, dobrze skalkulowana do naszego samochodu, nie musi być najwyższej klasy, ale ważne, żeby była nowa i w miarę renomowana, okaże się wydatkiem wcale jakimś nieprzesadnie dużym, bo, bo patrząc na, na używane opony, oczywiście one są kilka razy tańsze niekiedy, ale trzeba je wymienić co sezon, tak, bo, bo się szybko kończą, doliczyć do tego trzeba wymienić.
Czyli, czyli się opłaca. Podsumowując, Adamie, ponieważ y, zaczął się sezon zimowy i musimy uwrażliwiać naszych kierowców. Było parę słów prosto z serca strażaka, teraz będzie parę słów prosto z serca instruktora. E, uważajmy na nasze życie, na nasze zdrowie, na nasze rodziny, e, na nasze samochody.
Tak jak, Łukaszu, wspomniałeś, kolejna zima, znowu wielu kierowców jest nieprzygotowanych i stanem technicznym pojazdów, i myślę, że własną świadomością, wyobraźnią, nawet zaplanowaniem dnia. Wiecznie się spieszymy. Nie potrafimy być może dopasować zmiany klimatu do naszych codziennych obowiązków. Tak naprawdę zimą powinniśmy troszeczkę wcześniej wychodzić z domu, przygotować auto, odśnieżyć odpowiednio, oskrobać, nie śpieszyć się, bo wiadomo, że w pewnych warunkach, trudnych warunkach będzie nam trudniej dojechać, mogą być jakieś utrudnienia w ogóle w przejeździe, jest bardziej ślisko, są zmienne warunki, więc to wszystko trzeba uwzględnić i średnia prędkość maleje.
Nie śpieszyć się również jako pieszy, nie tylko jako kierowca.
Owszem, ta relacja tutaj myślę, że powoduje najwięcej problemów w takich porach roku jak zima. Szybko robi się ciemno. Piesi są ubrani w jakieś kaptury, gdzieś tam ogranicza tę widoczność, gdzieś też się spieszą, starają się jak najszybciej przed tym zimnem uciec i wówczas się okazuje, że ten konflikt między pieszymi a kierowcą, czyli tą relacja się nasila. Pieszy, widząc nadjeżdżający samochód z daleka, niekiedy nie zdaje sobie z tego sprawy, że jadąc czterdzieści kilometrów na godzinę na takiej chlapie rozjeżdżonym śniegu, mamy ograniczone możliwości hamowania. To nie ma, to się w żaden sposób nie da porównać do jazdy latem. Mało tego, pieszy, widząc światło nadjeżdżającego samochodu, z psychologicznego punktu widzenia wydaje mu się, że on nas widzi. Tak? Kierowca nas widzi, bo przecież ja widzę wyraźne światło tego samochodu. A to tak nie jest. Okazuje się, że Że kierowca w tej szarzyźnie przy niesprzyjających warunkach nie widzi na szaro ubranego człowieka i bardzo często dochodzi w tym momencie do, do wielu potrąceń, wypadków. Piesi niekiedy oddają swoje życie w ręce kierowców, tak? Wchodzą, rozglądają się przez chwilę, wchodzą na przejścia, nie patrzą dalej, później nie spieszą się.
A nie oszukujmy się, pieszego będzie oczywiście bardziej bolało, a jeszcze taka przeraźliwa sytuacja, z którą sam miałem do czynienia. Matka z dzieckiem w wózku, która najpierw wypycha wózek i sprawdza, czy samochód się zatrzyma. Jak się zatrzyma, przejdzie, nie zatrzyma się, to najwyżej jej dziecko zabiją.
Takie, takie sytuacje, no ja się z tego jakby podśmiewuję, to są komiczne, jak opowiadam.
Ale są, sam miałem taką sytuację.
Dlaczego, dlatego, dlaczego komiczne? Dlatego, że no ja nie jestem w stanie uwierzyć, że, że ktoś się może tak zachować wobec własnego dziecka, tak? Że najpierw
Tak zwane wymuszenie.
wymuszenie, tak.
A co jeżeli będzie niebezpiecznie, jeżeli kierowca będzie pijany, albo rzeczywiście będzie ślisko?
Albo będzie miał łyse letnie opony, tak? I, i nie będzie w stanie odpowiednio zareagować. E, no, tych opcji, wariantów to jest mnóstwo i myślę, że świetny przykład podałeś na to, żeby się bardzo porządnie zastanowić nad swoim zachowaniem, czy ta sekunda, dwie czy pięć pośpiechu jako pieszy jest warta narażenia przede wszystkim swojego dziecka, ale także i siebie, bo tutaj dotyczy to
Kierowcy mogą zrobić dużo, no ale nie wszystko, tak?
nie wszystko. Oczywiście y, zawsze to działa z dwóch stron. Myślę, że duża wina jest kierowców, że jeżdżą nieostrożnie, zbyt małymi odstępami, są zaskakiwani e, <laughs> jakimiś tam zachowaniami pieszych, które gwałtownie występują też z prostego powodu. Jeżdżą odrobinę za szybko po mieście w tych warunkach. Nieraz dziesięć piętnaście kilometrów na godzinę wystarczy, żeby samochód z, absolutnie nie dawał się kontrolować w takich sytuacjach, więc my też, jeżdżąc w nowoczesnych samochodach, tego nie czujemy. Myślimy, że wszystko jest w porządku, więc tutaj ta relacja z dwóch stron zaczyna rodzić kłopot. Tak? Lekkomyślny pieszy, troszeczkę znieczulony kierowca na prędkość, za małe odstępy, za małe rozglądanie się po drodze, za słabe i tragedia gotowa.
Więc w takim razie uwrażliwiamy was, drodzy widzowie, jako kierowców, jako pieszych. Uważajcie na siebie, ponieważ zima jest to czas, w którym naprawdę bardzo dużo stłuczek, bardzo dużo wypadków nieszczęśliwych się dzieje. Dziękuję ci bardzo, Adamie, za przekazane nam informacje, a my widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień.